Witaj. W tym nagraniu pokażę Ci, jak aktywować na Twojej stronie internetowej zbudowanej na WordPressie certyfikat S S L, tak aby Twoja strona wyświetlała się jako bezpieczna, z taką kłódeczką, jako H T T P S, a nie H T T P P. Krótkie intro i za chwilę pokażę, jak to zrobić. Pierwsze, co należy zrobić, to oczywiście zakupić ważny certyfikat S S L u swojego hostingodawcy. Większość szanujących się hostingodawców oferuje tego typu certyfikaty. Certyfikaty są różne. Większość z hostingodawców oferuje także współdzielone certyfikaty typu na przykład Let's Encrypt, z którego na przykład ja często korzystam na stronach dla moich klientów. Taki certyfikat mam w cenie swojego hostingu. Nie będę tu pokazywał, jak instalować, jak zainstalować certyfikat, ponieważ u każdego hostingodawcy inaczej to wygląda, inaczej to będzie w Heco, inaczej na Home, inaczej w nazwie. Pokażę tylko w Heco, gdzie mam właśnie ten certyfikat dzielony dla wszystkich swoich domen. Instalacja certyfikatu jest prosta, wystarczy zaznaczyć tutaj opcję oraz darmowe automatyczne certyfikaty od Let's Encrypt, zapisać i, i już możemy przejść na naszą stronę, na którą chcemy wgrać ten certyfikat. Pokażę za chwilę, zrobię to na świeżej instalacji WordPressa na stronie wikidesign kropka p l. W tej chwili wyświetla się jako ta strona jako niezabezpieczona. I aby zainstalować na tej stronie certyfikat, należy wgrać dwie proste w obsłudze wtyczki. Pierwsza to będzie Better Search Console, Replace, przepraszam. Wtyczka ta zamienia wszystkie pliki na naszej stronie ze ścieżki z H T T P na H T T P S. I w pierwszej kolejności właśnie instalujemy tą wtyczkę. Wchodzimy sobie w narzędzia. Tutaj mamy to Better Search Replace. I tutaj w pierwszej linijce wpisujemy Search for z H T P, a w drugiej linijce z Replace with dodajemy. Następnie najeżdżamy tutaj na tą tabelę, klikamy kontrol A i zaznaczamy wszystko. I na końcu klikamy Run Search and Replace.
Dobra, połowa drogi za nami, czas na drugą wtyczkę. Linki do wtyczki będą w opisie. Druga wtyczka to Really Simple S S L. Wtyczka służąca do aktywacji certyfikatu. Instalujemy. Jak widzicie, strona nadal wyświetla się jako niebezpieczna. Aktywujemy i klikamy ten niebieski przycisk dalej aktywuj S S L. Teraz odświeżymy sobie stronę i już strona jest z kłódeczką jako bezpieczna. Gdyby były jakieś problemy, zapraszam do kontaktu, adres e-mailowy w opisie.